Krystaliczna woda w kranach, racjonalne gospodarowanie jej zasobami, odzyskiwanie surowców z osadów ściekowych i wykorzystywanie ich do użyźniania terenów zielonych – plan idealny, ale czy w dzisiejszych czasach możliwy do realizacji? Jarocin udowadnia, że nie tylko możliwy, ale wręcz konieczny w trosce o lepszą jakość życia mieszkańców oraz bezpieczeństwo ekologiczne regionu. Oczyszczalnia ścieków w Cielczy została oddana do użytku w latach 1912-1913. Pod koniec XX wieku rozbudowano ją o część biologiczną, drugi stopień oczyszczania, ze strącaniem związków biogennych, zgodnie z obowiązującymi przepisami ochrony środowiska. Zakład Odzysku Surowców w Cielczy to pionierska inwestycja, pierwsza tego typu w Polsce oraz jedna z czterech w Europie. Nowoczesna instalacja produkuje energię elektryczną i cieplną. Wytwarzane są tu też nawozy mineralne, fosfor, fosforawit oraz nawóz mineralny mineralwit. Odzyskane nawozy samorząd będzie wykorzystywał do użyźniania terenów zielonych, których w gminie Jarocin nie brakuje, a w ostatnim czasie z dnia na dzień przybywa ich coraz więcej.
Tak ambitny projekt nie byłby możliwy do realizacji, gdyby nie wsparcie Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska. I tutaj serdecznie dziękuję, panie prezesie, za tę decyzję, za tą pracę i za te 140 milionów, już konkretnie mówmy, bezzwrotnej, darmowej dotacji w ramach Funduszy Europejskiej w programie Infrastruktura i Środowisko.
Dzisiaj kończymy największe w historii Jarocina, w historii jarocińskiego też powiatu, zadanie, jakie kiedykolwiek w historii Jarocina było realizowane, warte ponad 300 milionów złotych.
Projekt Gospodarka Wodno-Ściekowa w gminie Jarocin był największym przedsięwzięciem inwestycyjnym w historii jarocińskiego samorządu, którego wartość to blisko 300 milionów złotych. Realizacja projektu była możliwa dzięki pozyskaniu przez Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji Spółka z o.o. w Jarocinie bezzwrotnej dotacji z Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko 2014-2020.
Burmistrz mówił o marzeniu, które się urzeczywistniło dzisiaj, ale te marzenia, one się nie biorą znikąd, one się biorą z odpowiedzialności. A jak mawiał Winston Churchill, że ceną wielkości jest odpowiedzialność. Jestem szalenie szczęśliwy, że jesteśmy tutaj w samorządzie jarocińskim odpowiedzialni nie tylko za teraźniejszość, ale też za przyszłość.
I myślę, że najważniejsze jest to, że my wszyscy daliśmy radę i sprostaliśmy marzeniom pana burmistrza.
Nie pierwszy raz jestem w Jarocinie, więc już wiem, jak można ocenić to, co się dzieje w Jarocinie, bo jestem przekonany co do tego, że Jarocin ekologią stoi. Jestem praktycznie dumny, jak tu przyjeżdżam, bo dumny dlatego, że to z naszym skromnym udziałem Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, czy może nawet szerzej Ministerstwa Klimatu i Środowiska.
Polska się zmienia. I ten obiekt tutaj za mną to jest też przykład, że Polska się zmienia. Polska się zmienia zarówno pod względem rozwiązań technicznych, o której teraz tutaj była mowa, ale też pod względem wizualnym. Zobaczcie tutaj, jak to jest przygotowane. Czy to widać, że to jest oczyszczalnia ścieków?
Gdyby rozważyć to, co jest niezbędne do życia człowiekowi, zaczynając od powietrza, którym oddycha, i wody, którą spożywa, po rekreację i naturalne piękno, okaże się, że jego zdrowie i dobrostan wprost zależą od stanu środowiska naturalnego. Dzięki wykorzystaniu nowoczesnych i ekologicznych rozwiązań gmina Jarocin domknęła system obiegu zamkniętego w gospodarce wodno-ściekowej. Tym samym Jarocin po raz kolejny wyznacza standardy ochrony środowiska, stając się ekologicznym liderem na skalę kraju.